Cześć, witajcie na takim fajnym survivalku. Znaczy, co ja mówię? Na takim fajnym kreatywie, przepraszam was. Idę się zakopać. Nie no, na takim fajnym kreatywie. No, taki fajny serwer. Jak będziecie chcieli, to w następnym odcinku podam I P. Ale on nie jest jakiś ukryty. Yy, to jest właśnie moja wieża bogów. Ładna. Tak. Tak, to na pewno nie jest World Edit. Nie, nie, to nie jest World Edit. Ale dzisiaj nie jest World Edita komendy, tylko dzisiaj jak zbudować windę. O tak. Sorry, ale muszę to zniszczyć. Tutaj zbudujemy kolejną windę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Teraz możecie sobie trochę, zwie-, wiecie, filmik trochę nie przyspieszyć, tylko czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Możecie sobie trochę zwolnić filmik. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To było na pięć? Raz, dwa, trzy, cztery. Minus jeden. Czyli tu jest. Raz, dwa, trzy. A nie, to minus trzy. Coś mi się, sorry, pochrzaniło mi się coś. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. No jakaś taka dziura. O wymiarach już wam podam, jakie wymiary. To jest bardzo fajny poradnik. Teraz bierzemy tak. Czekajcie, jak ta winda działała. Czekajcie, muszę ją, nią zjechać na dół. Zapomniałem. Ona jest trochę pokomplikowana. Ale nie zwracajcie w ogóle na to uwagi. Potrzebne nam do tego będzie jakiś losowy klocek, z którego będzie, tak jak ja wybrałem tutaj, żółty beton, z którego y, będzie zbudowana ta winda. Tym razem może wezmę sobie czerwony.
Ogólnie na tej wieży bogów będziemy testować różne rzeczy. Czerwony beton. Trochę redstone'a. O, tłok. Lepki tłok. Blok szlamu. Jakiś guzik, to już zależy od was, jaki wy chcecie. Ja najczęściej biorę ten, bo ten najładniej wygląda. E, I co jeszcze tu się brało? Czekajcie. A, i jeszcze jedno. Blok obsydianu. Blok obs... Co? Czekajcie, co ja mam za tekstur pack. Tylko... Dobra. O. No dobra, te sobie tylko damy. Nie zwracajcie na tego tekstur packa, <laughs> ale taki fajny tekstur pack. Jestem Darth Vader. O, właśnie tutaj macie różne takie rzeczy i jeszcze... Już to budowałem wcześniej. <coughs> Sorry. Jakby co, nie jestem chory, tylko alergia. Coś jeszcze tutaj się dawało? Nie, to tyle. Teraz sobie robicie tak. Odchodzicie tutaj jedną kratkę i stawiacie obsydian. Tak. Teraz tutaj od tej strony kładziecie tłok. I teraz oto ten swój blok kładziecie tak, jak tu jest pokazane. Tak, tak. Ja już to zbudowałem, wiecie, bo ja tego nie pamiętam na pamięć. Nie pamiętam na pamięć. Bo ja to kiedyś umiałem robić, teraz po prostu nie chciało mi się cały czas tego pamiętać. Więc po prostu zrobiłem coś takiego. I teraz tutaj dajemy sobie tak i tak. Ważne, żeby on był taki, nie taki. W sumie to nie robi różnicy, ale lepiej, żeby taki był. Teraz tutaj. Wracamy do tego obsydianu. Albo w sumie nie musimy. Tutaj kładziecie obserwer.
Tak, żeby on był tutaj tak do góry. Widzicie? Musi być koniecznie do góry, bo po prostu inaczej nasz mechanizm nie zadziała. Wziąłem sobie detektor. Ja powiedziałem obserwer? Nie. Ale najpierw, ale najpierw muszę raz, dwa. Raz, dwa. Najpierw muszę raz, dwa. A potem muszę zrobić tak. No jak to trzeba zrobić? Ja tego nie właśnie nie umiem nigdy. A nie, dobra, nic. Tutaj dwa takie bloki szlamu. Wiem, że trochę pomieszałem. Tak, dwa bloki szlamu. Potem koło tego obsydianu dajemy właśnie oto ten detektor, tak, żeby on był tak do góry. Koniecznie musi być do góry, jeszcze raz mówię. O tak. Czekajcie, to jest tłok lepki. To jest tłok zwy-, zwycz-, zwyczajny. O, i teraz znaczy to jest lustrzane odbicie tego. Raz, dwa, trzy, cztery, tylko że tutaj budujemy na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięknie. I teraz robimy tak. Ten... Czekajcie, to jest... Jaki to jest tłok? Aha, to jest lepki tłok. To jest lepki tłok. A to jest zwyczajny tłok. I teraz po prostu robimy tak, że patrzcie, to stawiamy o tak, żeby było to do góry. Ten i budujemy to tak. A nie. Tu też musi iść. Tak. Nie. O tak jest dobrze? Jest dobrze. Teraz co robimy? Teraz jak mamy to zbudowane, to robimy tak. Z, te, z tego materiału albo z innego budujemy taką platformę. I to jest na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia.
To budujemy na dwadzieścia kra... Tak, tak, żeby było to przed slamami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No po prostu na poziom tego. dwadzieścia kratek, czyli gdzieś dotąd. Dotąd. Nie, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. No i to jest dwadzieścia. Pięknie mamy. Tak, żeby było dotąd. Tego jeszcze nie liczcie, bo to jest już raz, dwa, trzy, cztery. To jest już cztery potem kratki. I teraz co musimy zrobić? Nasza winda już prawie będzie działać. A jeszcze musimy zamontować jedną rzecz. Tu jest tak. Znaczy zasadniczo kilka rzeczy. To idzie jeszcze do góry. Cztery kratki. Dobrze mówię? Cztery kratki. Raz. Raz, dwa. Żeby było, że jest ten i raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu wszędzie robimy dziurę. Znaczy ja po prostu sobie to zabudowałem, ale nie będziecie czegoś takiego mieć. I tutaj tak. Żeby to wyglądało o tak. Mniej więcej. Chociażby. I teraz jak mamy coś takiego, teraz jest najcięższa część, więc możecie sobie trochę zwolnić. To do, robicie tak i tak. Tak, żeby to wyglądało tak. Teraz robicie obsydian i zwyczajny blok. Raz, dwa, trzy, cztery. I to jest jaki to jest zwyczajny. I tutaj pod to dajecie zwyczajny tłok. Tak. Teraz, jak mamy tutaj... Aha. To fajnie sobie zbudowałem. Bo się coś mi nie pasowało. Dwa. Dobrze, i teraz tutaj mam takie coś. To możecie wziąć blok, ale nie zawsze to zadziała, według mnie. Więc możecie wziąć jakąś półpłytkę. Obojętnie jaką, nawet możecie kwarcową.
Obsydian nie będzie raczej potrzebny. I tak, żeby było dwa i pół tego. I tutaj stawiacie przycisk. Tak jak jest o tutaj. Na przedstawionym obrazku. I jeszcze dajecie przycisk, gdzie on był? Tutaj. O tak. I wasza winda działa jak nowa. Idealnie. Znaczy chyba tak mi się zdaje. Nie wiem, musimy zobaczyć. Dobrze mówiłem, tylko jak jedziecie, to w-, w-, radziłbym wam, e, trzymać shifta, bo czasami możecie spaść. Chociaż to się zdarza może pięć procent na sto... Nie, co ja mówię. No, no i właśnie wasza winda już działa, jest idealna. Możecie jeszcze raz sobie to puścić. Um, czekajcie. Właśnie. Ale sobie popsułem. No, jak wam się podoba ta wieża bogów, to będziemy jeszcze tu budować o wiele więcej mechanizmów. No, no i zapraszam was do kolejnego odcinka. Jeżeli wam się podoba winda, możecie zostawić subika, subskrypcję, jeżeli jesteście nowi, bo wbijamy sam nie wiem ile, byleby najwięcej. No i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!